Jak to jest być wilnianką z dziada pradziada?
Bardzo miło być wilnianką dziada pradziada. To jeszcze opowieści rodzinne są zawsze cudowne. A rodzina była zawsze taka pełna dowcipu, humoru. To mogło nawet nie być pieniędzy, <laughs> głody po prostu. Za to psów dużo, kotów i wesoło. <laughs> Ciekawe rzeczy były. O tym kościele Bartłomieja, bo nic nie wiedziałam. Tam samym, co jest na Zarzeczu. To nie kościół. Tam przed wojną też miał silnik rodziny tego kościoła.
Jak współczesne Wilno pani odbiera?
Wolę te dawne gmachy odrestaurowane tylko. Te szklane nie, nie pasują. Ja tam chodziłam posłuchać na Paschę. Całowali się wszyscy, śpiewali, przycześciali się. A Rosjanie mi się ta religia głębsza wydaje się niż nasza katolicka, nasza powieść. W imię Ojca, Syna, zna pan ten kawał? Jak przyjechał do spowiedzi chłop z synem. Skoczył szybko z batem do, do spowiednicy, jak się to nazywa. Ta za kratkami spowiednica, tak? Skoczył tam, klęczy się i szybko tak, w imię Ojca, Ducha Świętego dawaj. A, a ksiądz pyta, gdzie syn? A on mówi, stoi z worem pod kościołem. <laughs> On nawet pacierze. Jak, marki, jak marszałek Piłsudski miał takiego fioła, to on sam siebie biedny jakoś musiał czymś dobry humor wprowadzać, wesołość. On dwieście dzieci ochrzcił, po co dać? Zaczął od swoich bliskich tam, Wieniawa, adiutantów tam, kto tam, Wieniawy nie mógł się jeszcze wtedy dzieci. Ale tam od swoich tych najbliższych, tamte dzieci chciał i wszystko, ale tylko pod warunkiem, że będzie albo Józef, albo Wanda. Wanda to bardzo kochał tą swoją pośrednicę, to na jej cześć. A Józef, no bo Józef. <laughs> Przecież był niedowiarek i tam jeden ksiądz skarżył się, jaki to ojciec chrzestny stoi, ten marszałek nasz, wódz, naczelnik, nie mówi poprawnie, no nie, nie pamięta nawet pacierza, mamrotał coś tam zapomniał, ojcze nasze, co dalej nie wie. Jaki on ojciec chrzestny. A proszę bardzo, a był przecież luteranin, tak? I co, chrzcił, chrzcił w kościołach normalnie. Pacierza nie umiał. Dwieście dzieci ochrzcił, żadny ksiądz słowa nie powiedział, tylko pod nosem burczał ten marszałek, to luteranin. Nikomu w Boga nie wierzy, pacierza nawet nie umie. Jedyne co to tylko Matka Boska Ostrobramska, w to on wierzy, więcej nic. Ale Wilno.
Lubię. Bo u niej piękny chór. Oni ładnie śpiewają, dobre głosy mają. I ta melodia jest taka, ona jest głęboka bardzo. Bardzo głęboka, ona nie jest powierzchowna. Taka, ona, ona, ona wierzy za dużo. Ale ja bym tam się nie, nie przekształcała jakieś sprawy sobie. Zresztą jak Maryś mówi, tam nie specjalnie. Mój ojciec też nie, nie był ateistą. Nie był nigdy w żadnej partii, ale był, no, był bardzo porządnym człowiekiem. Ja uważam, że wszyscy ateiści to porządni ludzie. A z wiernymi różnych maści to bardzo różnie bywa. Mówię, teolodzy są normalni ludzie, z nimi można rozmawiać. Ona, ona robiła nie festiwal, no to nie mógł być cerkiewny festiwal. Ona, ona prowadziła ten chór specjalnie, to, to, te śpiewy liturgiczne, i oni występowali na te duże, większe święta. Jak na ten Rożdestwo, a zwłaszcza na tą Paschę. Jeszcze jakieś tam u nich są w kalendarzu prawosławnym jakieś tam. Między innymi ta, co pan mówił, jak ona, Efrosja, tak? Na, co na Lipówce, tak? To ona teraz ósmego sierpnia był jej dzień. Ta ósemka była bardzo ważna chyba, czyli kto w tym czasie poszedł do tej Efrosji tam, bo jej dzień był ósmego sierpnia i to chyba imieniny są też jak w sierpniu. Także nie, ona dobrze prowadziła, to ten chór był dobrze wyćwiczony. Oni może gdzieś jeździli na jakieś chóry cerkiewne, może były takie festiwale, ale tu nie w Wilnie. Może gdzieś w Rosji były, może na Gruzi, a tego nie wiem. Ona potem wyskoczyła jednak stamtąd i jak rozwiodła się z tym mężem, bo właśnie tam już ona nie chciała być w tym środowisku, to ona wtedy wcisnęła się i została tam e, kierownikiem artystycznym referatu. A po niej przyszedł Wajtkus przerażony, bo rękami się nie wszystko czy teatr. Даже nie wiem. <laughs> Nawet meble, kurczę, dywany jakieś tam. Co tam było? Ktoś wiedział. Było na czym siedzieć początkowo. Bra, brali jakieś butaformy, tam jeszcze nawet dekoracje też było. No, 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 no nie rysuję, no, no. Człowiek po wyższych studiach, znakomita muzyczka, takie cyrki wyprawy miała. Ona Rosjanka, on, on gdzieś ją dorwał.